Cześć, chciałem zaprosić Cię na mój najnowszy kurs Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych. To swoisty biznesplan na pewny i stabilny interes polegający właśnie na tworzeniu stron internetowych. Ja nazywam się Dariusz Pichalski i dzisiaj prowadzę największy w Polsce kanał o tworzeniu stron na WordPressie. Jeszcze kilka lat temu pracowałem fizycznie w jednej z miejscowych hurtowni budowlanych, ciągając wory z cementem po dziesięć godzin dziennie. Znienawidzony etat zamieniłem właśnie na własną działalność. Nie było łatwo, ale też nie było takiego miesiąca, w którym musiałbym dokładać do interesu. Od pierwszego miesiąca zarabiałem, na początku nie były to kwoty duże, po roku doszedłem do kwot na czysto powyżej dziesięciu tysięcy złotych i poniżej tej kwoty już nigdy nie zszedłem. Zarobki systematycznie cały czas rosną, co cieszy. Uważam, że na rynku jest jeszcze dużo miejsca i ten kurs właśnie jest dla takich osób jak Ty, jak ja byłem kiedyś, czyli dla takich, którzy, które pracują na etacie bądź nie mają tego nawet etatu, a chcą zarabiać właśnie w ten sposób w domu, tam gdzie mają na to ochotę. Może to być nawet na drugim końcu świata. A być może prowadzisz już swoją firmę, która wykonuje właśnie strony internetowe, sklepy internetowe, ale masz problem na przykład z nowymi zleceniami. Mój kurs podzieliłem na cztery takie główne części. Część pierwsza jest to budowa silnej marki osobistej, co pozwoli Ci na wykonywanie zleceń za stawki często nawet dwa razy większe niż konkurencja, dzięki czemu zarobisz więcej pracując po prostu mniej. Druga część polega na zdobywaniu klientów i tutaj na ten moduł poświęciłem najwięcej czasu w moim kursie. Pokazuję Ci swoje autorskie metody na pozyskiwanie klientów zarówno online, jak i offline. Jeśli już kupowałeś kiedyś moje kursy, to wiesz, że ja w swoich kursach przekazuję metody, narzędzia, przede wszystkim darmowe, tak aby inwestycja w kurs była tym jedynym progiem wejścia, tak abyś po obejrzeniu mojego kursu mógł od razu wdrażać zdobytą wiedzę, zdobyte moje doświadczenia w życie, tak? Tak abyś nie musiał czegoś jeszcze dokupować, inwestować w płatną reklamę, tak abyś od razu mógł implementować tę wiedzę. I sposoby na zdobywanie klientów są sprawdzone przeze mnie. Są różne sposoby, zarówno offline, jak i online, ale tak jak mówię, są darmowe, łatwe do wdrożenia. Nieważne, czy jesteś pewną siebie osobą, czy jesteś introwertykiem, te metody na nowych klientów to taki swoisty szwedzki stół, do którego możesz podejść i wziąć to, co Ci się podoba. Jest dużo metod podanych, nie z wszystkich nawet musisz korzystać. Ja sam przy niektórych metodach sprowadzało się tak naprawdę do jednorazowego, że tak powiem, ich użycia. Później to już zaczęło się tak kręcić, że klienci sami sami do mnie napływają, napływali i napływają, tak? Kolejna część mojego kursu obejmuje kwestie takie typowej pracy z klientem, tak? Czyli jak ustalać stawki za zlecenia, jak z nim pracować, jakie brać zaliczki, kiedy brać zaliczki, wzór umowy. I część czwarta to taka typowo biurowo-administracyjna, tak? Aspekty prowadzenia firmy, czyli, czyli jaki rodzaj działalności wybrać, tak? Program do fakturowania, na jaki podatek się zdecydować, czyli te wszystkie rzeczy, które też trzeba podjąć decyzję często na początku, jaki rodzaj działalności, z jakich ulg skorzystać. Także serdecznie Cię zapraszam. Ten kurs jest dla wszystkich tych, którzy już mają swoje firmy polegające właśnie na tworzeniu stron internetowych, bądź takich, które już opanowały WordPressa, ale nie wiedzą, jak zdobywać zlecenia, jak pracować i prowadzić skuteczny i stabilny biznes. Tam w opisie znajdziesz właśnie link do tego kursu, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych. Natomiast jeśli jeszcze nie umiesz tworzyć stron internetowych, również w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego kursu WordPress, do najwyżej ocenianego kursu WordPress. Pakiet tych dwóch kursów pozwoli Ci nauczyć się strony, robić strony i sklepy internetowe oraz skutecznie sprzedawać swoją wiedzę, sprzedawać, zdobywać nowych klientów, nowe zlecenia. Serdecznie zapraszam. Cześć!